Uderzyłeś w nerki! W nerki mnie uderzyłeś!
Od mojej matki to się odpierdol.
Tam, gdzie są nieprawidłowości w sposób oczywisty, trzeba te nieprawidłowości wyjaśnić, natomiast one w żaden sposób, ich skala nie może zmienić wyniku wyborów.
No na pewno miałyby realny wpływ, gdybyście Państwo to widzieli. A widziała Pani te pięćdziesiąt sześć tysięcy? Miała Pani, miała Pani, ma Pani gwarancję, że rzeczywiście to jest prawda? Że to jest rzeczywistość?
W czasie, gdy łże Siemoniak zapewnia, że likwidacja Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a także usuwanie złogów po Ziobrze z prokuratury jest czynnością zbędną, te same złogi po Ziobrze, ale w policji dokonują pobicia babci Kasi, dokonują tego na oczach świadków, a później jak gdyby nigdy nic. Nawet nie przyjmują zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa, nie mówiąc już o pomocy staruszce broniącej Sądu Najwyższego przed neosędziami. Również dzisiaj Manowska, Sąd Najwyższy, co Państwo dzisiaj sami zobaczycie, zamieniła de facto w szpital psychiatryczny. Jako pierwszy na oddziale zameldował się Antoni Macierewicz, który zarzuca dziennikarzom, że ci nie mają prawa informować o nadużyciach neosędziów tylko dlatego, że nie widzieli worków z pięćdziesięcioma tysiącami protestów wyborczych. Zapomniał dodać, że nie widzieli, bo Manowska schowała je nie tylko przed opinią publiczną, ale także przed Adamem Bodnarem. No to na koniec Szynkowski vel Sęk po prostu skompromitował się w ciągu kilku sekund na antenie Polsat News. Stwierdził, że faktycznie pisowcy fałszowali wybory, ale tylko w kilku komisjach. I nawet gdyby okazało się w trakcie przeliczenia głosów, na co dziś już wiemy, że szansy nie ma, to i tak gdyby wygrał Trzaskowski, zwycięstwo jak psu Buda miałoby należeć się Nawrockiemu. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w sobotę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na starcie moja serdeczna prośba do wszystkich Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, a także o to, by w wolnej chwili zostawić swój komentarz, tak by nasz program i fakty o bandyckiej mafii PiS docierały także do znacznej większej liczby odbiorców, ale również do zakutych pisowskich łbów. My startujemy od tego, co wydarzyło się, szanowni Państwo, przed budynkiem Sądu Najwyższego. Kto bacznie śledzi nasz program, a także nasz kanał, to wiecie Państwo, że wczoraj świadomi obywatele wyręczyli de facto Bodnara czy dużą część z obecnych ministrów od Hołowni, czy słynnych gumiaków z P S L i poszli zaprotestować, jak to miało miejsce w czasie, gdy rządził PiS przed Sądem Najwyższym, tak by budynek ten, a raczej majestat tego sądu uchronić przed zamachem neosędziów. Wśród protestujących była babcia Kasia, regularnie, permanentnie pałowana, wynoszona i pobita przez policję na wielu protestach, chociażby na miesięcznicach smoleńskich. Kobieta, która na swój koszt musiała walczyć o odszkodowania czy pozywać pisowskich bandytów w mundurze, myślała, że to już czasy pewnie słusznie minione. Otóż nie, ponieważ Siemoniak zamiast usunąć bandytów w mundurach z formacji policji czy C B A, którą miał zlikwidować, już wiemy, że tego nie zrobi, czy służby, wolał ich tam pozostawić, a skutki, czy bardziej reperkusje tej patologii odczuwają zwykli obywatele, na przykład jak babcia Kasia, która pobita, nie tylko nie udzielono jej pomocy, ale także odmówiono jej przyjęcia zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa, choć zdarzenia widziało dwóch świadków gotowych zeznawać pod własnym nazwiskiem. Jak sytuacja ta wyglądała wczoraj, proszę zobaczyć i najlepiej ocenić samemu.
Uderzyłeś w nerki! W nerki mnie uderzyłeś!
I od mojej matki to się odpierdol.
W nerki mnie uderzyłeś!
Bo od mojej matki to się odpierdol.
W nerki mnie uderzyłeś! A masz taką? W nerki mnie uderzyłeś! I ci oddałam. Pokaż, jak ja cię... Mam świadków, oczywiście. O tego, co tu stał, bo stał koło mnie i rękę tam trzymał. W nerki mnie uderzyłeś!
Pamiętasz, pamiętasz pod Pałacem Prezydenckim, jak mnie w twarz uderzyłaś swoją deską? Ci kurwa nie odpuszczę tym razem.
To przykre patrzeć na to, jak normalny rząd koalicji piętnastego października czy premier Donald Tusk po prostu staje się ofiarą dziadostwa i nieróbstwa ludzi, którzy pełnią swoje funkcje na kluczowych z punktu widzenia nie tylko obronności, ale także praworządności państwa stanowiskach. Ludzie, którzy sprzeniewierzyli się wartościom, zhańbili mundur policji czy rozmaitych innych formacji, które szeroko można określić mianem służb, dalej tam są i dalej działają na rzecz PiS. Nie da się, szanowni państwo, naprawić państwa bez naprawy organizacji czy formacji, które dbają o porządek publiczny, gdyż tam cały czas mamy do czynienia już nie tylko z jawnym wynoszeniem informacji, jak chociażby z bezpieki C B A słynne taśmy Giertycha, ale także ludzi, którzy są prawdziwymi agresorami, którzy dla oponentów politycznych PiS mają przygotowaną tonfę i gaz pieprzowy po to, by użyć ich w ramach rozpędzenia antypisowskich manifestacji, czego dowodem były zdjęcia, jakie Państwu pokazaliśmy, a jakie udało nam się zarejestrować wczoraj. Co Państwo macie do powiedzenia Siemoniakowi, a także użyjmy tej wulgarnej, ale jednak ulicznej nomenklatury psom, którzy w ten sposób hańbią mundur czy postępują z obywatelami. Zachęcam do komentowania. Co Państwo o tym myślicie? Można to w komentarzu swobodnie napisać. Przed nami temat numer dwa dzisiaj, czyli Szynkowski vel Sęk. No, zabłysnął jak zwykle głupotą, bo intelektem nie był w stanie zrobić tego nigdy, odkąd jest w polskiej polityce. Twierdzi, że faktycznie no, pisowcy fałszowali wybory. E, miało to miejsce w kilku komisjach wyborczych, no ale przecież gdyby nawet okazało się, że to fałszerstwo, ja jestem zwolennikiem akurat tej tezy, to moja prywatna opinia, e, oddzielmy to od informacji, e, że było to skoordynowane działanie, obliczone, e, stworzone kierowane przez pisowską mafię, przez tych bandytów w krawaciku spod szyldu Kaczyńskiego. Twierdzi, że gdyby się okazało nawet podczas ponownego przeliczenia głosu, i to jest to, czego najbardziej się boją, to i tak gdyby wygrał Trzaskowski, to nie, powinien Nawrocki zostać prezydentem. Wiemy już od dobrych kilku godzin, że nasze państwo po prostu ma kulawą nóżkę, o ile w ogóle jeszcze można mówić o takim spacerze formalno-prawnym, gdyż odmówiono nam, obywatelom, ponownego przeliczenia głosu, a de facto obecny rząd także legalizuje procedurę ogłoszenia przez niesędziów, przez neosędziów, przez osoby bez uprawnień w wyniku wyborów poprzez nieprzeliczenie nawet, czyli łamanie prawa pięćdziesięciu tysięcy protestów wyborczych. Proszę posłuchać tych bzdur Szynkowskiego vel Sęka.
Tam, gdzie są nieprawidłowości w sposób oczywisty, trzeba te nieprawidłowości wyjaśnić, natomiast one w żaden sposób, ich skala nie może zmienić wyniku wyborów i wszelkie analizy, które próbuje się tam jakiegoś profesora Kątka, który analizuje wszystko w jedną stronę, to to należy włożyć między wajki. No wszyscy poważni ludzie mówią, że w żaden sposób nie jest w stanie błąd w kilkunastu komisjach, czy w jedną, czy w drugą stronę zmienić wyniku wyborów. Ale Donald Tusk uznał, że taka gra państwem, niestety, skrajnie antypaństwowa, podważająca zaufanie do wyborów, do instytucji państwa działalność jest dobrym pomysłem.
Tak, no.
Wyobraźmy sobie sytuację, że wygrywa kandydat Platformy
Niech pan namówi kolegów, żeby nie podpalali Polski.
Nie, nie podpala Polski.
Ja chcę być
Nie,
Obywatelskiej, a władzę
bezpartyjny.
nikt nie podpala Polski.
sprawuje Prawo i Sprawiedliwość. I Ziobro mówi, teraz będę przeliczał wszystkie e, obwodowe komisje. Mam wrażenie, że wy kompletnie nie rozumiecie, co wy robicie. Wy podpalacie Polskę.
Mój Boże, dobrze, już
Naprawdę podpalacie.
Nie, nie ma dzisiaj podstaw ku temu, by y, mówić, że wybory zostały sfałszowane i naprawdę jako Polska mamy znacznie więcej wyzwań niż
dajcie spokój, bo... Y... Szacunek dla obywateli y, polega również na tym, że jeżeli obywatel lub obywatelka ma wątpliwości, to ma prawo je wyrazić w proteście wyborczym.
Dobrze,
Chcę wiedzieć jako obywatel i żądam od tego państwa, gdzie tu płacę podatki.
To pokazuje też ich mental. Oni mają w głębokim poważaniu demokrację. Im chodzi tylko i wyłącznie o to, by powrócić do koryta. Przykre jednak jest to, że ich powrót do władzy, będący wynikiem często nieróbstwa Adama Bodnara czy takich politycznych kreatur jak Tomasz Siemoniak, odczujemy nie tylko my wszyscy, ale także ogólnie ludzie, którzy sprzeciwiali się pisowskiej mafii, którzy nie chcieli czerpać apanaży za kooperowanie z bandytami w krawacie spod szyldu Kaczyńskiego. Ci ludzie odczują to najbardziej boleśnie. Dziwię się też panom Bodnarowi i Siemoniakowi, że nie są sobie w stanie zwizualizować powrotu bandytów do władzy, którzy bez żadnych oporów czy praworządności, po prostu z ostentacyjnym pogwałceniem prawa dokonają zemsty politycznej, takiej odsieczy w formie działania ich sitwy, jaka dotknie wszystkich nas, ale też to, co mówi Szynkowski vel Sęk, pokazuje państwu, że ta droga, ten spacer w kierunku autorytaryzmu, a myślę, że podążamy nim niechybnie wielkim i szybkim tempem, jest wynikiem właśnie ich przekonania o tym, że wszystko można ustawić, że nawet wyniki dla nich niekorzystne, tak można przekręcić, by okazywało się, że działamy na wzór Rosji, gdzie szef partii wskazuje jednego prawdziwego kandydata, oczywiście wielki cudzysłów, a później ten no, wprowadza swoją drakońską ręką, terrorystyczną zresztą, rozmaite patologiczne ustawy rujnujące własny kraj. Co Państwo sądzicie o wypowiedzi Szynkowskiego vel Sęka? Zachęcam do komentowania, bo przed nami temat numer trzy, czyli taka kalka, taki papierek lakmusowy tego, z czego, jak i co Sąd Najwyższego zrobiła bandytka prawna Elżbieta Małgorzata Manowska, razem oczywiście z Ziobro, który przez osiem lat rujnował polski wymiar sprawiedliwości. Myślę, że szpital psychiatryczny, zwykły psychiatryk, tak można najkrócej opowiedzieć i opisać ten budynek dzisiaj, tą fasadową instytucję przesiąkniętą do szpiku kości przez patologiczny układ tak zwanej kasty neosędziów. Macierewicz, jeszcze jego tam nie było, włączył się w dyskurs i twierdzi w tym Sądzie Najwyższym, właściwie powtarza to, co powiedział kiedyś, że jego zdaniem kłamstwo powtórzone trzy razy i tak stanie się prawdą i im bardziej ono jest brutalne, tym szybciej możemy liczyć na taki, a nie inny efekt. Dzisiaj zarzuca dziennikarzom, że ci nie mają prawa informować o fałszowanych wyborach czy o nieróbstwie i e, bandyctwie neosędziów w Sądzie Najwyższym, bo nie widzieli worków z protestami wyborczymi, no ale nie dodaje, że trzy czwarte z nich tego samego dnia już wyrzucono do kosza, o czym sama pochwaliła się na antenie Radia Z Manowska, a także, że później reszta, ta, która została, schowano tak, by nawet opinia publiczna, tym bardziej prokurator generalny Adam Bodnar ich nie zobaczyła. Jak wygląda kłamca smoleński, a także oszołom w budynku pełnym oszołomów? Zachęcam, by to zobaczyć.
Teraz rozumiecie, dlaczego my nie możemy wejść? Wszystko jasne.
No na pewno miałyby realny wpływ, gdybyście Państwo to widzieli. A widziała Pani te pięćdziesiąt sześć tysięcy? Miała Pani, miała Pani, ma Pani gwarancję, że rzeczywiście to jest prawda? Że to jest rzeczywistość? Ja, ja, nie, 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 nie. Pierwsza, pani prezes powiedziała co innego. Nie gwarantowała, że to jest prawda. Odwrotnie. Powiedziała, że bardzo wiele z tego jest wątpliwością. Dzisiaj jest pierwsze posiedzenie sądu. Myślę, że będziemy wiedzieli bardzo wiele po tym posiedzeniu. Będziemy mogli się do tego wypowiedzieć. Jedno jest pewne, że jest bardzo wiele po prostu bezprawia i że jest dążenie do atakowania Sądu Najwyższego. To jest skandal i mam nadzieję, że
Asiu, nie rób mu tłumu, chodźcie, nie rób mu tłumu, chodź.
No to na koniec, jak zwykle gorąca prośba do wszystkich Państwa, to by kliknąć subskrybuj nasz kanał, mega nam to pomaga, a także zachęca nas do dalszego działania. My nie składamy broni Państwa, do tego samego zachęcamy, musimy bacznie patrzeć na ręce obecnemu rządowi, a także śledzić, no, co może w Polsce się zmienić po tak zwanej reformie czy zmianach kadrowych w rządzie i w ministerstwach. Liczmy na to, że tych dwóch słynnych ministrów odpowiedzialnych za niestety, ale spadające notowania koalicji piętnastego października po prostu srogo beknie i zastąpią je, ich ludzie kompetentni, a więc zachęcam, by nas subskrybować jeszcze mocniej i dosadniej. Będziemy głośno mówili o patologii pisowskiej mafii, a także bandytach suwerennej Polski, bo zanosi się, że lada dzień będzie ich jeszcze, jeszcze więcej. Zapraszam też na nasz portal informacyjny, portal checkpress kropka p l. Mnóstwo informacji o polityce, o Polsce i o świecie. A skoro już Państwo wiecie o CheckPressie, to pewnie też wiecie o naszym sklepie internetowym, sklepie antyprawak kropka p l, gdzie można zaopatrzyć się w koszulki, które sami projektujemy i do Państwa wysyłamy, a cały dochód z książek, też gadżetów, koszulek antyprawackich, pisowskich, bluz dla nich, dla niego inwestujemy właśnie w ten kanał, w nowy sprzęt, a także w portal checkpress kropka p l, a więc jeżeli Państwo kiedyś myśleliście o tym, jak wesprzeć nasz kanał, to właśnie to jest ten idealny sposób, antyprawak kropka p l, tam więcej informacji, gorąco zachęcam i serdecznie zapraszam. Za dziś Państwu dziękuję, a jeszcze informacja na naszym Facebooku, tam też na Was czekamy, można dołączyć do naszej grupy dyskusyjnej na checkpress kropka p l, wpisując tą frazę, tą domenę także w Facebooku. Za dziś dziękuję, Adam Bysiek, kłaniam się nisko. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i komentarzach, a ja z Państwem spotykam się jutro, jak zwykle punktualnie, no jutro niedziela, myślę, że po godzinie szesnastej. Dobrego i spokojnego dnia, raz jeszcze do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.